Witamy serdecznie, nazywam się Patryk Łania, oczywiście P L trzy R-GOL. No i jesteśmy we wtorek na A W F-ie. No, mamy przed sobą kolejny odcinek Turbo Kozaka. No, a ze mną jest Dorian Cybulski z ekipy R B Lipce. Witam serdecznie.
Witam, witam.
Mamy trzy konkurencje. Mamy przede wszystkim obij poprzeczkę. Oprócz tego mamy strzał z rzutu rożnego. Obie konkurencje po trzy próby. I ostatnie konkuren-, ostatnia konkurencja to jest słabszą nogą ponad głową. Wiadomo, jak wygrasz, jak będziesz miał dobry wynik, to jest szansa na dobrą koszuleczkę. Żeby nie tracić czasu, bo jeszcze masz rozgrzewkę przed sobą, zapraszam do konkurencji.
Pewnie.
Jako pierwsze obij poprzeczkę, masz trzy próby.
Dobra.
Dorian, zbierałeś dwadzieścia punktów, powiedz, jak się bawiłeś?
Dzięki bardzo, było zajebiście i zachęcam wszystkich. Fajna zabawa.
Tak. No i zapraszamy Was serdecznie do, do wzięcia udziału w zabawie. Pamiętajcie, że na koniec sezonu do wygrania jest wspaniała koszulka. To wszystko. Dzięki bardzo i do zobaczenia.